Pokoleń, jak widać, trwa i trwać będzie dopóty, dopóty nie uczcimy jako naród każdego obywatela polskiego, który oddał życie w nierównej walce z totalitaryzmami zarówno sowieckim, jak i niemieckim. To dzięki właśnie wam ten skwerek nabrał kształtu, te serce, bo to chyba serce przedstawia, pęknięte, mówi wszystko. Ja nie jestem przy każdej uroczystości w tym miejscu, gdyż także przypominam historię Polski, przypominam dzieje Polski w różnych miejscach i gdybym nawet chciał, to brakuje czasu, aby być fizycznie wszędzie tam, gdzie coś się dzieje. Ale sercem, tak jak jesteśmy złączeni wspólną mową, wspólną wiarą i wspólnym dążeniem do tego, aby dbać o prawdziwą historię Polski, tak jesteśmy złączeni duchem w czasie wszystkich uroczystości. Chciałbym wszystkim podziękować za to, że pamięć o pani sędzi Marii Trzcińskiej trwa. Ja też miałem okazję ją znać za życia. Takich ludzi nam potrzeba. Są, nieraz są ukryci, wstydliwi, nie chcą się pokazać. Trzeba ich wydobyć i pamiętać przede wszystkim właśnie tym pamięcią narodu przekazywaną młodym pokoleniom. Wszystkim serdecznie dziękuję za udzielenie głosu. Życzę dużo zdrowia i ogólnie sukcesów, żeby Polska była Polską i poparta była zawsze wiarą naszych przodków. Dziękuję.